Cześć! Witaj w świecie wiedzy kalendarza fizjoterapeuty.
I Akademii Manualii. Czy wiesz, że...
Że? Że?
Że mamy dla Ciebie coś ekstra?
Brzuch i trzewia są często pomijanym obszarem, dlatego pokażę trzy jakieś podstawowe techniki związane z powłokami brzucha i terapią wisceralną. Jedna może być techniką na bocznych krawędziach prostego brzucha, przy której oprócz takiego jakby fałdu prowadzę ruch w kierunku zgodnym z wskazówkami zegara. To jest globalna technika, która ma poprawić przepływ płynów, ale też odseparować napięcia powłok mięśniowo-powięziowych poszczególnych organów wewnętrznych. W tym momencie jestem w okolicy dwunastnicy dwoma kciukami, czego może nie widać, ale tutaj jest napięcie, na którym powolutku taką oscylacją sobie pracuję, żeby odruchowo rozluźnić między innymi okolice zwieracza Oddiego, traktu, gdzie się łączy żółć napływająca z trzustki, wątroby, woreczka żółciowego. Istotna jest oczywiście też praca na zastawkach krętniczo-kątniczej, Houstona. Podstawowa druga technika oddziaływania na przepony polega na tym, że dociskam oba kciuki, obie ręce w okolicy jej przyczepów ścięgnistych i proszę o głębokie oddychanie. Wdech i wydech pacjenta. Ręce są uniesione do góry, żeby jeszcze rozciągnąć struktury klatki w stronę do głowy. I w momencie, kiedy pacjent nie wie, tuż przed szczytem wdechu puszczam obie ręce, chcąc w ten sposób wpłynąć odruchowo na włókna kariokinetyczne mięśni. Pokażę dwie wybrane techniki pracy z przeponą. Pierwsza wibracyjna, gdzie wybieram sobie luz tkankowy, nie uciskając za mocno przyczepów ścięgnistych i zaczynam wprowadzać wibracje. Wibracja wynika trochę z oparcia mojego lewego łokcia, między innymi o mój tułów, i ona wychodzi z mojego ciała, to znaczy nie jest związana tylko z pracą rąk. I w tym momencie wpływam na Ciałka Paciniego, które reagują na wibracje i y, mogą rozluźniać struktury napięte związane z przyczepami przepony. Okay.
A ja w kolejnym miesiącu pokażę Ci coś ciekawego.